Jestem w Barcelonie przed Sagradą Familią, budowlą, którą rozpoczął Gaudi dwieście lat temu i w dalszym ciągu ta Sagrada Familia jest w budowie. Proszę zobaczyć, z prawej strony wieżyczki dobudowują, z lewej strony całe skrzydło jest dobudowywane, wyraźnie się różni, bo jest jaśniejsze. Cały czas to wszystko jest dobudowywane, ta strefa. A środek jest autentyczny sprzed dwustu lat. Ciekawe są te rzeźby przedstawiające fragmenty z życia Pana Jezusa.
We should probably text them that we're gonna leave.
To ogromna katedra, jedna z największych w świecie. Niebotyczne wieże sięgają nieba i dźwigi cały czas jeszcze stoją. To znaczy, że jeszcze się dobudowuje poszczególne wieże. Ciekawe, jak ona będzie w końcowej fazie.